Cześć wszystkim, z tej strony mlekolud, to jest nasza ultra szeroka Forza, w której dzisiaj troszeczkę się poeliminujemy, tak więc usiądźcie wygodnie, zapnijcie pasy i zaraz odpalamy nasz trybik, w sumie chyba najfajniejszy w tej gierce, no bo to Super siedem niestety, ale jeszcze musimy do-, docenić tak naprawdę i dojrzeć te fajne tutaj trybiki, które sobie też będziemy grać. Ale to w kolejnych też odcinkach na pewno, wiecie, musi być jakieś takie zróżnicowanie, może jakoś na zmianę, po prostu się będą pojawiały na razie, zależy też od zapotrzebowania waszego i mojego na te odcinki. Ale dobra, bo my sobie tak śmigamy bez celu, a ja bym chciał jednak sobie kogoś wyeliminować, nie? Byłoby fajnie w sumie tutaj. Sobie patrzcie, zobaczcie na to, <laughs> sobie patrzcie, co to w ogóle za słowo, nieważne, w każdym razie zobaczcie sobie na to autko. Przed chwilą chyba odebrałem, w każdym razie Ferrari Portofino, bardzo fajne Portofinko. Biały kolor, jest lato, więc tutaj troszeczkę odwrotność tego, co się dzieje w tym momencie u nas. Zima, Wigilia, święta, no już w sumie tak w trakcie, więc no troszeczkę, troszeczkę nie pasuje może stylem, ale mimo wszystko, no co, pogramy sobie, przecież chyba nie ma zakazu grania w grę, która ma lato w sobie, dlatego że jest zima i święta. No tak mi się coś nie wydaje. Zobaczmy, no na razie nikogo nie znajduje mi do sesji, do eliminatorka, bardzo szkoda w sumie. Liczę na to, że się znajdzie jakiś gagatek tutaj. Nie wiem w ogóle, tak jak tak patrzę na tą grafikę, to chyba mi gra zmniejszyła, yy, ustawienie obrazu, bo to wygląda jakoś tak gorzej niż ostatnio, co w sumie nie jest zbyt fajne, ale no przynajmniej będzie na pewno płynnie. Zapas F P S-ów powiedzmy, że jest, to chyba pewnie nawet widzicie w prawym górnym rogu, no że jest to takie sta-, stabilne, można powiedzieć sześćdziesiąt klatek. No i jeszcze ta karta graficzna moja wymarzona się nie pojawiła, jednak, y, obniżyłem oczekiwania z G T X-a, y, R T X-a trzy tysiące sześćdziesiąt Ti na zwykłego R T X-a trzy tysiące sześćdziesiąt, chyba że ten też mnie zaskoczy ceną. No bo kurczę, nie chce mi się tyle na jedną kartę graficzną wydać, gdzie no przy graniu w Full H D to już to nie będzie aż tak potrzebne, przynajmniej byłoby przyszłościowe. No i taki jest dylemat. Plus kwestia teraz dostępności, że po prostu nie ma dostępnych tych kart. Chwila, przez chwilę jak powiedziałem kart, to pomyślałem sobie o kartach do gry, w ogóle bez sensu i tak w głowie miałem takiego laga, wait, czy ja w ogóle mówię coś z sensem? Ale tak, to ma sens. Karty <laughs> są nie tylko do grania, ale są też graficzne, tak. Tak właśnie jest. Dobra, dojechaliśmy już sobie w ogóle tutaj pod tą naszą kładkę, pod... O, już znalazło gierkę, kładkę. To jest... Czy to jest wiadukt, czy to jest most, czy jak do pociągu to się mówi inaczej? Nie no, ja, można to nazwać chyba mostem, ponieważ jest nad rzeczką. I dobra, mamy naszego Coopera, wybieramy, wybieramy jakieś ciekawe miejsce. Ja bym w sumie dał szansę tej zajezdni pociągowej, temu train yardowi, nie wiem jak to nazwać, ale weźmy sobie tutaj. Rail yard to jest, rail yard. Hmm. Tylko jak to po polsku nazwać? Torowisko?
Hmm, torowisko to jest pewnie tam, gdzie są tory po prostu. No, dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie, jak nazywa się taka zajezdnia. Chyba że to jest po prostu zajezdnia. <laughs> Tak jest. Dobra. Niech powie, niech powie, już jestem gotowy. Nie jeździłem chyba z dwa dni w Forze, więc no zobaczymy, jak nam wyjdzie na począteczek. Szybko rozglądanko. Pewnie bardziej w prawą stronę. Tam się wyświetla ten y, Super siedem i Backstage. Backstage to jest coś w stylu jakiegoś pasa chyba do, do Forzy, żeby mieć dodatkowe autka. Ale no nieważne, my tutaj się śmi- śmigamy, tak. Śmigamy, ścigamy się tutaj, ale bez sensu takie ściganie jedyneczką. Przydałoby się coś podnieść lepszego. Hmm, myśl, myśl, myśli, rozglądaj się, mlekolud, ale nic nie mogę, kurczę, znaleźć. Co z tego, że się rozglądam, jak tu nic po prostu nie ma? Niedobrze, nie podoba mi się taki tutaj obrót spraw. Mam nadzieję, że coś się znajdzie, a jak nie, to chociaż żeby jakaś jedynka na mnie leciała i sobie Mini Cooperem zrobimy wyścig. Jak to Lucek mówi, kupa kontra kupa. No tak troszkę podkradam jego teksty. Może nie podkradam, tylko cytuję raz. Nie mam zamiaru używać jego tekstów cały czas, tylko tak nawiązuję do tego, ponieważ on tutaj tak roz, hmm, rozpopularyzo- rozpopularyzował, jest takie słowo? Pewnie jest, tą, tego eliminatorka teraz. Dobrze się go po prostu ogląda. Wiem, że wcześniej też Yoji nagrywał, ale to było dawno temu i teraz już nic się nie pojawia z tego trybu. A no, niech żałuję, serio, jest, jest super. Dobra, super by było też podnieść jakieś autko. Hmm. Pokażcie mi tutaj jakiś dobry samochód, taka piąteczka, taka smakowita szóstka, to by było coś, co, co chcę naprawdę. No, tym miniakiem już, już, już się znudziłem, no halo, dajcie mi coś lepszego. No spójrzcie, rozejrzyjmy się razem. Tam widzę nic, tu widzę nic. Czy to jest sesja w ogóle bez dropów? Ciekawe, czy jest w ogóle taka możliwość, żeby nic się nie pojawiło. Dobra, pojedziemy sobie tu na wiatraki. Przejdziemy przez te skały. Uff, udało się ładnie hopsnąć moim Austinem Cooperem S. Hmm, tak, z lewej nic, z prawej nic. Wiem, że wrogowie, wrogowie, można tak nazwać, no przeciwnicy byli, tak jak teraz na minimapie się patrzy, to mniej więcej za mną, lekko z prawej. No ale nie mam zamiaru jeszcze do nikogo podjeżdżać, jak ja przecież takim tutaj bieda wozem jeżdżę, nie? Cooperkiem zwykłym. No w sumie nie ma co też go jakoś tutaj obrażać, naszego Cooperka. To jest mimo wszystko całkiem dobre auto, jak na swoje tutaj poziomy. Serio, dwójka, trójka to mini jest do wygrania bez problemu z nimi. Mini z nimi. Ładnie tutaj z tym latem. Fajnie, naprawdę. Tylko co z tego, jak tu nie ma dropów, ludzie? Jak to jest możliwe, żeby nic nie było? Serio, dziwne, bardzo dziwne rzeczy. Hmm. Hmm.
Już myślałem, że coś widzę, ale no, no nic, teraz wybaczcie, ale no naprawdę muszę się intensywnie skupić. Jak to mówią, trzeba ściszyć muzykę, żeby lepiej widzieć, nie? Tak to się dzieje. Wow, jestem... No jestem zdumiony, po prostu nic nie ma. Centralnie nic. Fajnie w sumie jakby było wszystko miniaki. I w ostatecznym wyścigu same Coopery, wyścig samych Cooperów, no ale na pewno ktoś, ktoś kogoś pokona i już nie będzie tylko Cooper. Ale jakby były same takie niskie levele, to by było co najmniej intrygujące, naprawdę. Hmm. No nie wiem, no jedziemy dalej, no szukamy kurczę jakichś tutaj dropów, no bo bez tego to tak bardzo lipa bym powiedział, naprawdę. Hmm, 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 hmm. No ile można szukać kurczę dropu? No powiedzcie, czy wy jak gracie w Forza Horizon, o ile ktoś z was gra, to w ogóle możecie napisać też, czy gracie w Forzę, co w ogóle uważacie o tej gierce. I wow, tutaj już jest strefa w sumie, to się nawrócę. Jak myślicie, w jakim kraju będzie Forza Horizon pięć, która w sumie niedługo może zostać nawet zapowiedziana? O, o, ktoś z naprzeciwka jedzie. Obczajmy, co to jest za poziom. Czy to jest miniak? No mi na czerwono coś mignęło i to wcale nic dobrego. Czy to był miniak? Powiedzcie mi, zagadka. Oczywiście, że to jest miniak. To jest gra bez dropów. Masakra. Ha, już wiem chyba, jaki mam tytuł odcinka, nie żeby coś, ale... <laughs> No przecież co to ma być? Wszyscy miniakiem? Ja go nawet nie wyzywam jeszcze. Zobaczymy, czy on mnie wyzwie. Przejadę sobie koło niego, a co tam? Steamujemy się razem. Dwa miniaki, w kupie siła.
In one hundred meters, turn right.
Taki jesteś kolega.
In one hundred meters, turn right.
Taki jesteś kolega. Dobra, no. Ścigamy się w takim razie. Kurczę, tylko wiecie, jak tak będziemy cisnąć gaz do dechy cały czas, to, no to on powinien wygrać. Chociaż to są jeszcze dwa kilometry, wiele się może stać. Jakoś spróbujmy może do jakiejś dróżki, dróżki dojechać.
In four hundred meters, turn left.
Na pewno nie można nic kosić za bardzo. No i wpadłem w choinkę w tym czasie, więc jest drop w ogóle, patrzcie na to.
In four hundred meters, turn left.
Jedyny w całej grze chyba drop. Jezus, to jest dwa kilometry tym miniakiem, to jeszcze chwilę potrwa.
Recalculating route.
Ale mnie obraca. O matko, ale rzuca.
In one hundred meters, turn right.
Jedź, nie tak.
In two hundred meters, turn right.
Ale lipa. I gaz do dechy. Jedź, jedź, jedź. Jedź, maluszku, daj, dasz radę. No patrzcie, no on mnie wyzwał, ja chciałem się z nim teamować. Tak się nie robi w ogóle. Bez sensu. Myślałem, że w ogóle będziemy się dobrze bawić razem z nim, a on sobie w kulki poleciał. <gasps> No i ma za swoje, no i wleciał w ten ciągnik i dobrze, my potem drop pojedziemy zaraz, jak tylko nam się uda wygrać. Ja nawet nie wiem, co to w sumie był za drop. Nie wiem, czy <laughs> wy widzieliście, ale ja nie. Tak mi się jakoś nie spojrzało.
Dobra, dobra. I myk. No i oczywiście fartem wygrane, tak jak wszystkie moje tutaj <laughs> gierki, ale co z tego, no to chyba chodzi, nie? Żeby mieć w życiu szczęście. Ta jest. I być szczęśliwym, to też ważne. Słuchajcie, traktor. Gorzej chyba być nie może, ale to jest ciekawe autko. Autko? To nawet nie jest auto. To jest po prostu sportowy ciągnik stuningowany przez Top Geara. Ale dobra. To jest chyba minimalnie szybsze i na pewno lepiej sobie radzi z przeszkodami wszelkimi, chociaż potrafi go podbić w jakieś dzikie sposoby. Teraz przynajmniej podjadę i zobaczę sobie, co to był za dropik tutaj. Pam, pam, pam. No dobra, jest Subaru, jest trzeci tier, to zawsze lepiej niż traktor. Spójrzcie, jak to hamuje. Boże. O, o. Szybko, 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 szybko. No nie, ktoś tutaj do mnie jedzie, a ja nie mogę się przebić przez to wszystko. Uuu, to jest piątka. O, o, on nas zapewne zaraz wyzwie. Wiem, że tamto autko ma słabego V maxa, więc spróbujemy zwiać. Może go wyzwać od razu? Hmm, jak myślicie? Wyzywamy chyba, co? Myślę, że trzeba.
Turn around when it is safe to do so.
No i tak mnie zatrąbił, więc... Dobra, gaz do dechy. What? Jak przyspieszył w ogóle? Co jest z tym Subaru? Halo? Mam nadzieję, że zaraz zbierzemy więcej prędkości i będziemy mogli go dogonić. Ja sobie dojadę do drogi jak najszybciej, żeby tutaj wjechać i... Kurczę, dwa kilometry, no jest jeszcze dużo szans, ale... Yy, zaskoczyło mnie bardzo negatywnie to auto. Jak on w ogóle ruszył? Co on ma jakiś... O, o. No i to chyba by było na tyle. Jest, jest chyba ewidentnie po nas. Nawet nie wiedziałem, że tam jest strefa, więc no... To nie było łatwe. Ale Lipton tutaj się odwalił, naprawdę. No, to w ogóle jego prędkość auta bardzo mnie zastanawia. To nie wyglądało zbyt dobrze. Patrzcie, w ogóle tu są same dropy, co to ma być? Dookoła nie było nic, a tutaj są same. Już wiem, co zrobić z następnym.
In four hundred meters, turn left.
Następne, wbijamy się...
In four hundred meters, turn left.
Co on zrobił? Czy znowu fart nas tutaj jakoś... O nie, to fartem i tak się nie uda. Bo... A może się uda właśnie?
In four hundred meters, turn right.
Nie. Rura! No, jakbym lepiej tu wykręcił na tym zakręcie, to była szansa, żebyśmy jeszcze dojechali jako pierwsi do mety. Ale niestety, nie tym razem. No, wygrał szybszy. Po prostu tyle powiem. Nie lepszy, szybszy.
Turn right.
Tak, już dojeżdża? Jakbyśmy jeszcze to jakoś inaczej objechali? Nie, no już tutaj bez, bez żadnych szans większych. Ale jedźmy, no trzeba do samego końca jechać w wyścigu. Zahaczył o tą metę i tyle. Hm. Dobra, no lecimy zaraz z następnym i respimy się w mieście.
Dobra, mamy to, szybko wybieramy to miasto, żeby zdążyć. Hmm, zacznijmy od tego rondełka tutaj. Tak, tak będzie dobrze w sumie. Jeszcze między tymi dwiema grami zmieniłem jakieś ustawienie graficzne, które spowodowało, że trzeba zrestartować grę, więc musiałem czekać, aż to się naładuje, załaduje, przeładuje i w końcu się zrobiło. Boże, nienawidzę gier, które przy zmianie ustawień grafiki trzeba resetować. Nie wiem, czy też tak uważacie, ale dla mnie to jest po prostu zbrodnia wojenna, naprawdę. Serio. Nie wiem, no przecież taki Wiedźmin, taki Cyberpunk, tam można zmieniać bez problemu. A tu, mm-mm. No bo po co? Przecież wyłącz sobie, włącz, nie musisz przecież sprawdzać nawet, czy będzie dobrze wyglądało, działało. Przełącz sobie, kombinuj, czekaj dziesięć lat, aż się załaduje. Dobra. Zwiedzamy to miasteczko sobie tutaj ładne, nasz Edynburg dookoła. I tak, nie dosyć, że zaraz się będzie strefa kurczyć, mnie zaraz pewnie to zje, jak na złość tutaj nic nie będzie w tym czasie. Hmm, spójrzmy jak to tam, no zaraz jak zacznie lecieć, to mnie, no zje po prostu, no masakra. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy dropa. Ja jeszcze wierzę w to, że coś tutaj się pojawi i to całkiem dobrego, ale różnie to tutaj bywa. Ej, przewrócony pachołek, czy to coś ma oznaczać? Hmm. Jak na razie bezdropowo tutaj, całkowita susza, cisza i tak dalej, ale jeszcze jest szansa coś tutaj na pewno wyłapać. Coś się musi, chociaż jedna rzecz, no nie wierzę, że teraz jakby w mieście nic nie było, to znaczy, że gra po prostu gra przeciwko mnie. Tam nic nie ma, dobra. No to jedziemy sobie tutaj i zaraz trzeba odbijać do prawej, bo jak ta strefa podleci, to się zdziwię. Tutaj nie ma nic. Dobra. Hmm. Cóż, nie takie hop siup widzę tutaj z, tą, z tym dropem w tej sesyjce kolejnej. Takie jakieś bezdropowe gierki, ale no dobra, dobra, tak gadałem, tak gadałem, że coś ugadałem. Jakby to jeszcze było coś dobrego, taka siódemka, o matko. I piątka nie jest źle, dobra, tylko ten Ranger, on jest, on jest wolny. On jest dosyć wolny, to jest słabe akurat. No ale co zrobimy? Trzeba go brać. Tak, on jest niestety, ale średni, jeżeli chodzi o prędkość maksymalną, więc liczę na to, że coś się tutaj pojawi lepszego po drodze. Tak sobie porozglądam się szybko. Hmm, na razie cisza, no cóż. Jest tam coś, jest, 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 jest. Dobra, jedziemy po to. Byle zmienić na wyższy poziom. Chyba że taki sam, piątka, tylko inne auto. No to też dla mnie, dla mnie spoko. Tylko jak lepsze oczywiście. Hmm, no niezbyt takiego golfika, to ja podziękuję. I nawrotka. Siup. Dobra. Przejedziemy sobie w stronę strefy, bo tak cały czas się bawię poza tą strefą. A nie chcę skończyć yy, zjedzonej przez nią. To by było takie średnie, moim zdaniem.
Ale co? No jedziemy do przodu, szukamy teraz, teraz już właściwie jak tak sobie jeżdżę, to można poszukać przeciwników, bo przydałoby się awansować to nasze autko. Z racji, że ono jest całkiem terenowe, to tutaj byśmy mogli jako tako z kimś ugrać bez problemu. Jakby to była jakaś piątka, czwórka. Nie chcę się rzucać na żadne szóstki, siódemki, no bo to jest, jest ryzyko już wtedy. Wtedy już nie jest takie hop siup. Dobra, szybkie rozglądanko dropowe. No i niestety brak. O! Ale za to aktywność gracza, mini gracza na dodatek. Łe, no jedziemy po niego raz, dwa. Jadę po ciebie, zjem cię. <laughs> Już mi odwala chyba seria od tej grania. <laughs> Dobra, jest śmiesznie. Pik. Pik. Przecież z tym Fordem to ja bym go zmiażdżył, tego miniaka, totalnie. Tylko zobaczcie, on, on sobie jedzie przed siebie i jak na razie mu całkiem nieźle wychodzi ucieczka przede mną. No teraz go trochę doganiam, no ale co z tego? Dobra, wyzywanko. Właśnie, nie pokazałem wam, nie powiedziałem wam. U, on jeszcze walnął w drzewo. A ja mam ten super klakson, czyli syrenę.
In four hundred meters, turn right.
Ta jest, posłuchajcie. Udało mi się odblokować tą syrenę, więc super.
Turn right.
Teraz możemy robić pościgi policyjne praktycznie. Dobra, ale teraz to się ja bym skupił troszeczkę tutaj. No bo on tam sobie powolutku co prawda jedzie, ale w końcu dojedzie, jak tak będzie śmigał, a jak ja bym coś odwalał.
Recalculating route.
Więc no, trzeba teraz krótki fokusik. Tutaj jako tako się przejedzie, tak trochę podbiło krzywo, ale odległość jest w sumie już całkiem duża między mną a nim, zdobyta na moją korzyść na szczęście.
four hundred meters, turn sharp left.
Więc zaraz sobie tutaj przejedziemy jeszcze parę manewrów między drzewami. Tutaj będzie słabo w sumie, trzeba przejechać jakoś przez te drzewa. Hmm.
Turn sharp left.
Dobra, jakieś dobre miejsce trzeba trafić. Od prawej. No nie, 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 gaz do dechy. Dobrze, że on ma całkiem w sumie dużą moc i łatwo się zbiera potem po takich glebach.
In four hundred meters, turn sharp left.
Tutaj jest kamor, więc trzeba go ominąć.
Turn around when it is safe to do so.
Kurczę, nie mogę się tak długo bawić tutaj, trzeba jechać, no przełaj, szybko. Tutaj zaraz już będzie dróżka, to sobie na nią wjedziemy.
In two hundred meters, turn right.
Ale tak to ogólnie średnio bym powiedział, no.
Turn around when it is safe to do so.
No tak średnio. No nie, nie uderzaj w takie rzeczy, co ty robisz? Hmm, hmm. Halo. No przecież zaraz zadzwonię na policję. No i zadzwoniłem. <laughs> No nie, no serio, co to ma być? Nie mogę tak wjeżdżać we wszystko. Jakoś tak się ciężko nim steruje. Jest taki ociężałe, ociężałe to autko, zdecydowanie. No miniaka na szczęście i tak tu nie ma, on się pewnie już i tak troszeczkę poddał, jak zobaczył, jak się oddaliłem od niego. A myślę, że mógłby to jakimś cudem ugrać, serio. Dobra, no ale udało nam się, więc spoko. Druga jazda już się może troszeczkę lepiej uda niż ta pierwsza, pierwszy eliminatorek. Zobaczymy w sumie, jak to wyjdzie ostatecznie. I zmieniamy sobie na bowlera. On jest naprawdę super, więc to jest akurat plusik, plus jeden tutaj dla niego.
Że się pojawił. Mhm, mhm. Dobra, no i teraz to ja już bym agresywnie dosyć zadziałał i zaraz kogoś wyzwał, jak będzie w pobliżu mnie. Zobaczmy, tutaj nam pokazuje jakiegoś gagatka przed nami centralnie. Na minimapie, nie wiadomo jak on jest daleko. Uuu, ale będzie lot i zawalę w jakieś drzewo. Na razie przeszedłem bokiem, ale... Wow. Tak, chciałem powiedzieć, że to było skillowe i się skończyło skillowanie.
Turn around when it is safe to do so.
Okej. Dobra, będzie zawrotka. Ale w sumie nie aż taka zawrotka, więc zasuwamy tędy. Dobra, to, to jest, jest całkiem duża szansa na jakieś tam wygranko. Tylko teraz tym dobrze tutaj pojechać. Właśnie nie wiem, jak szybko skręcać tam w prawo, ale chyba muszę skrócić sobie... Chyba nawet wiem, jak skrócić. Mhm. Spróbuję to zrobić, ale będzie ryzyko, że mi się to nie uda i wtedy wszyscy będą smutni. No, no, właśnie tak.
Turn around when it is safe to do so.
Ale dobra, i tak mimo wszystko całkiem mi się to udało ugrać. Wiecie co? Nie, nie będę kombinował. Chciałem przeskoczyć tam takim fajnym skrócikiem, ale nie będę ryzykował, bo ja tutaj nie mam wcale takiej wielkiej przewagi i nie czuję się aż tak pewnie. Szczególnie, że właśnie no nie jeździłem tutaj w Eliminatorka to kilka dni, a w Forze parę...
Recalculating route.
Parę, no dwa dni chyba. A tak to z tydzień chyba Eliminatorka, jak nie dłużej nie grałem, więc no, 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 to trzeba ogarniać teraz, a nie się bawić. No przecież tak się nie robi, bo leżę. No, no właśnie o to mi chodzi. Nie, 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 ja muszę zasuwać. I tak jestem do przodu. Wątpię, żeby mógł mnie dogonić, ale naprawdę już nic nie zróbmy złego, proszę. Do tej mety już zostało dwieście metrów, więc jest wygranko. Dobra, fajnie. Udało się. I co teraz? Co teraz? Co teraz? Hmm. Strefa tu się kończy, a my mamy Urusa. O nie, Urus ma na sobie klątwę, nie wiem czy wiecie. W sensie on... Tak średnio nim się dojeżdża do mety. On wpada w drzewa, podskakuje. Z nim jest coś nie tak. W sensie niby dobre auto, a jednak coś jest w nim podejrzanego. Zdecydowanie. No ale co? No, trzeba jakoś tym ugrać, nie? Trzeba złamać tą klątwę przede wszystkim. Hmm, tam jest dwóch gagatków przed nami i fajnie by było tak wzdłuż strefy, żebym wiedział, w którą stronę sobie odbić szybko. No ale różnie to jest z tym. Dobra, ci się ścigają. Ten sobie tu skręcił. Ósemka to jest, więc w sumie muszę uważać na niego. Wygląda mi na jakieś gorsze auto, a tu proszę bardzo, ósemeczka. Dziwnie w sumie, chyba dopiero aktywowali wyścig i dlatego tak nagle zawrócił. No, może coś w tym być.
O matko. Wow, podjeżdża pod niezłe w sumie tereny ten Urusik, ale hmm, nie wiem, czy dobrze robię jadąc za tą ósemką, bo jak on wygra, to będzie dziewiątką i zaraz będzie mnie chciał wyzwać. Wjedźmy sobie do tego Quarry. Ale lot! Łe, no ładnie. Tam ktoś jeździ, dobra. Jedziemy po nich, ale oni się chyba też ścigają. W ogóle albo mi się wydaje, albo było bardzo mało osób w tej sesji. Chyba dwadzieścia parę, trzydzieści? Będę musiał zobaczyć po nagraniu, ile na początku było. Wy pewnie widzieliście, że niedużo. Tak coś mi wyskoczyło jak ten, jak był matchmaking. Zebrało chyba tam dwadzieścia parę osób. Więc w sumie nawet ciekawie. Arena już jest całkiem mała. Musimy na siebie teraz mocno uważać. Ja w sumie już bym nie ryzykował, chyba że jeszcze ktoś słabszy by tu się pojawił. No ale tam były dobre autka, kurczę. No boję się, ewidentnie tutaj trzeba by zaryzykować. Jak mamy wyzywać kogoś, to już by było ryzyko, że jednak przegramy. Więc hmm, jednak chyba się pokręcę tutaj w kółko, tak na bezpiecznie. Hmm, no kusi mnie, no naprawdę, cały czas co jadę tutaj, to jednak bym się tak zawrócił. Ktoś szczególnie, że tutaj jedzie na mnie, albo nie, unika. Zobaczmy sobie z góry, co to za gagatek. O, takiego to w sumie mogę.
Turn around when it is safe to do so.
Rośnie, maleje. Gaz do dechy, dobra. Jazda. Nie wiem jak tam jego V max, my tylko... O, tutaj były kamory, dobrze się udało jakoś potem tak smyknąć ładnie.
Recalculating route. In one hundred meters, turn sharp right.
Przez bramę lecimy. On nadal to może wygrać, on nadal to może wygrać.
Turn around when it is safe to do so.
Uuu, hu, hu, hu. Chyba się uda. No i się udało, super! Dobra, ósemka to już będzie coś fajnego chyba. Dziewiątka jest Acura, więc... Oh, too sexy for you, oh yeah. No chyba jednak... Chyba jednak zbyt mało sexy, skoro z nim wygrałem. Wygrał lepszy, nie żeby coś. <laughs> Dobra, dobra, mamy tą ósemeczkę, więc fajnie. Ten S L S-ik jest mega szybki, tylko jest minus taki, że terenowo to on jest średni, no. O, Wheel Spina odblokowaliśmy, to sobie go otworzymy po wygranym, mam nadzieję, meczu. Ale różnie to bywa, sami dobrze wiecie. Tu jest jeszcze jakiś ziomeczek poza strefą. Ja bym go to sobie tak na bezpiecznie obczaił z daleka, tak jak tą piątkę w sumie. Zobaczyłem, wyzwałem sam. On pewnie by nie chciał, żeby się wyzywać, jak zobaczył mnie, że mam siódemkę. No ale co, no taka kolej rzeczy, tutaj już trzeba eliminować, szczególnie, że zostało pięć osób. Wyobrażacie sobie, jakby w ogóle nie było tego Final Showdownu, tylko od razu tamto? Tamto. Wygrana po prostu, <laughs> tamto się zlagowałem. Dobra, ktoś tutaj chyba wpadł w jakieś pyrki, bo jakoś go nie widzę, gdzieś tutaj się kręci. Dobra, coś tu jest, coś tu jest. Ale nie mogę namierzyć go. No dobra. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, nie? No, dobra.
Turn around when it is safe to do so.
Jest przewaga odległości do mety, ale to nie znaczy, że to jest od razu wygrana, bo on może to wszystko objechać dookoła w sumie. O tym nie pomyślałem.
O tym... Nie, no dobra, on się gdzieś tam zblokował. My musimy to objechać tutaj od prawej strony. Uuu, cieplutko jest.
In two hundred meters, turn right.
Dobra. Ale musimy wjechać tam do góry.
Turn right.
Arena shrinking. Dobra, dobra, dobra. Jak typowi raperzy, nie? Dobra, dobra.
Recalculating route.
Uuu, dawaj, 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 koleżko. A to na, tam na dole każe, czy do góry? Ja już nie wiem sam. Nie no, chyba do góry. Podjedź pod to, podjedź, podjedź, podjedź. Proszę. Nie, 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 tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to. O nie, on tam jedzie! Gaz do dechy, dawaj! Nie, nie mówcie, że on to wygra. Jakby się zdążyła arena skurczyć, to zdążymy, a my spadliśmy z tego. Nie. Zróbcie no more head to head, proszę. Tak! On się pomylił.
In four hundred meters, turn right.
Tak. My musimy... Okej, no more head to head, wyłączy nam. Dobra. Dojechałbym do tej mety, w sumie ulepszyłbym sobie go, jakbym, jakbym nie spadł. Jak myślicie? Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Ja sobie chyba podjadę... No nie wiem. Kurde, jadę do nich wszystkich tutaj, w tą stronę. Jak będzie w lewo, to słabo, bo my nie mamy jak tu w ogóle odbić. Ale zasuwamy, mamy mega szybkie auto. Wszyscy tutaj spadają. Fajnie jakby był gdzieś w prawo, ale się roluje tym kwarcem. One, dobra. I gdzie to jest? Gdzie to jest? pięć kilometrów? Dobra, dobrze, że sobie zacząłem w tą stronę jechać. Mimo wszystko oni tam są bardziej na prowadzeniu. Ej, to drzewo się nie niszczy? No to słabo trochę. Uuu, <laughs> tamten też wleciał, widzę nieźle, no dobra. O, jasne. Ej, no tak nie robimy. Liczyłem, że się przesmyknę trochę wcześniej przed nim. Dalej, dalej, dalej. Jest szansa, kurde.
In two hundred meters, turn left.
Jakbym to czysto przejechał, to nawet mógłbym to wygrać, ale jak ja tak wpadam w to wszystko, no to sorry, ale można sobie wygrać w snach.
In four hundred meters, turn right.
Hmm, fokus. No, jak to słabo skręca. Nie polecam tego Allegrowicza. No, <laughs> no nic, ja trzymam w lewo, on swoje. W prawo. Co jest w ogóle z jego kołami? Widzieliście? Tam się kręcą w ogóle jakieś kwadraciki dziwne. Ale lipa. No niestety, no na pewno nie będzie pierwszego miejsca, to wam mogę zapewnić już tutaj. Ale oglądajcie do końca, mam nadzieję, że będziecie oglądać mimo wszystko, żeby zobaczyć, które miejsce jako wpadający we wszystkie drzewa zgarnę. Jedź, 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 jedź. Zaraz będzie ktoś na mecie, już to czuję. Hmm, chociaż jakby, nie wiem, z trzy miejsca sobie poprawić. Tych, co tutaj przede mną jadą, byłaby szansa jeszcze może. Trzy kilometry. Ale ja po prostu w każde możliwe drzewo wleciałem. No po tej drodze, no to on sobie radzi. Ale co z tego? Jak tam były same takie dzikie tereny. I tak, że nam się udało ugrać wtedy z tamtym, jakoś nie przegrać, że on nie dojechał. No nie podjechał pod taką górę niestety tym autkiem, więc średnio. Dwa kilometry, nie no już czuję, że ktoś tam jest na końcu.
Ale dobra, już jest czwarta pozycja. Może się uda trzecią w sumie? Nie wiem, co tam przede mną jedzie, ale ja jadę dwieście osiemdziesiąt na godzinę. No niestety. Czwarta pozycja. Nie było źle w sumie, ale na pewno mogło być lepiej. W następnym odcinku będzie. Tak jest, obiecuję wam. <laughs> Nie no, mam nadzieję. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze szybki opening pożegnalny. W ogóle czerwony level to się zmieniło. O, taką koronę to bym w sumie przyjął. To by było spoko. Hmm. <laughs> No tak blisko tej korony, no nie wierzę. Szkoda, szkoda, szkoda. Ale dobra. Opening zaraz wlatuje i się ładnie pożegnamy. Dobra, co my tu mamy? Yy, dwa wheel spiny, takie fajne. Pierwszy wheel spin, bez pomijania. Może tutaj korona wleci, chociaż nie, to chyba nie jest korona, to złote. dwieście pięćdziesiąt. O matko, Jazzy Jacket. Hmm, tak średnio, no niezbyt mi się widzi. I kolejny kręciołek. I <laughs> jakie śmieszne autko, w sumie spoko. Serio, no mi się podoba. Ale dobra, tak jak powiedziałem, wylosowane, to teraz pora na pożegnania. Tak więc dzięki za to, że oglądaliście, mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do następnych odcinków z Forza Horizon cztery i różnych innych gier. Na razie!